Cześć, witajcie, jestem Wojtek i zanim zacznę, to mała reklama. Mianowicie, jak wiecie, oprócz tego, że nagrywam e, dla was Warhammera, nagrywam też dla wydawnictw i między innymi jedno z nich Genius Creations, z którym współpracuję od samego początku, że tak powiem, mojej kariery, która tak ruszyła 3 lata temu, no trzy i pół lat, e, no pół roku temu. Już nawet nie wiem, jak to odmieniać. E, Przygotowała razem ze mną, znaczy ja poprosiłem o taką rzecz, że jeśli byście chcieli kupić e, jakiegoś audiobooka, to przygotowałem razem z wydawnictwem świetną promocję. Mianowicie, każdą nagraną przeze mnie książkę możecie kupić w cenie 9,90 z kodem, który, który tam jest link niżej podany 9,99. I wszystkie nowości, które będą się pojawiały, a będą się przy najbliższej, w najbliższej przyszłości również pojawiały, będą one tam po 9,99. Pod filmikiem macie linka, więc jeśli chcecie, zapraszam. Wspiera to, że tak powiem, moją działalność nagrywania. Już nie tą, którą, e, którą, e, no, że tak powiem, tutaj na Warhammerze. Tak więc, że tak powiem, wspomagając mnie tam, wspomagacie mnie też tutaj, bo to, bo to no w sumie, może nie na jedno wychodzi. Z tamtego żyję, z tego mam wielką radochę. Tak więc e, trochę się zaplątałem. Po 999 moje audiobooki znajdziecie z wydawnictwa Genius Creation, znajdziecie, znajdziecie właśnie tam. Większość, znakomita większość to są naprawdę fajne rzeczy. E, polecam przede wszystkim Tropiciela i czarownicę, bo to jest seria, będzie niedługo trzecia część. E, znajdziecie tam też parę innych ciekawych, ciekawych rzeczy. Zapraszam, jeśli ktoś ma ochotę. A teraz już przechodzę. Cześć jestem Wojtek i przechodzę do tematu o krutach, które dostałem od Jakuba. E, kruci, kr to, to są kruci, to już wam przeczytam. Zaiste kruci są dzicy i zajadli. Patrzę na nich i drżę, widząc ich zawziętość. Mogę mieć tylko nadzieję, że kiedy wróg ich zobaczy, zadrży tak jak i ja zadarżałem. Porwre Ko, wysłannik kasty wody, chwilę przed zasadzką na siedemnasty pułk dragonów z Brimlock. Kruci są gatunkiem dzikich humanoidów, będących rasą sprzymierzoną z Imperium Tau którzy wyewoluowali z ptasich gatunków. Są wysokimi zinos, około pół metra wyższymi niż przeciętny człowiek, a ich przodkowie zostawili im w spadku dzioby na kształt ptasich i, na kształt ptasich i długie pióra wyrastających z ich głów na kształt włosów. Mniejsze pióra, będące zapewne świadectwem ich ptasiego pochodzenia, można znaleźć gdzie niegdzie rozrzucone na powierzchni ich ciała. Unikatową cechą krutów jest to, że ewoluują oni poprzez wchłanianie pożądanych cech swoich przeciwników, pożerając ich zwłoki. O, dziewiąty ten, nie, krwawe anioły. Z uwagi na to, bandy krutów rozrzucone po galaktyce różnią się od siebie często radykalnie. Wodzowie krutów znani są jako kształtujący i są to kruci, którzy posiadają wrodzoną umiejętność rozpoznawania najbardziej pożądanych cech genetycznych, które można zaabsorbować z ciał pokonanych wrogów. Kierują oni swoich pobratymców, by ci zjadali tylko najcenniejsze kąski. Przykładowo kształtujący, który chce, by jego bracia nabrali tężyzny fizycznej i muskulatury, wyruszy na kampanię przeciwko orkom, by uzyskać interesującego DNA z ciał pobitego wroga, podczas gdy konsekwentne pożaranie latających drapieżników pozwoli krutom na wykształcenie skrzydeł umożliwiających latanie. Pożaranie swoich przeciwników... Wiąże się bezpośrednio z przekonaniem krutów, którzy wierzą, że kiedy wojownik dowolnej rasy ginie w walce, jego dusza wojownika powinna zostać zachowana, a jedyny sposób na zachowanie duszy i siły wojownika to zjedzenie jego ciała. Króci ćwiczą pożeranie zwłok podczas swoich własnych rytuałów pogrzebowych, podczas których ciało martwego wojownika krutów jest pożerane przez jego współbraci. Kruci, którzy skupiają się na pożeraniu konkretnych wrogów, zaczną przejmować cechy charakterystyczne dla pożeranej rasy, np. orków lub ludzi. Mogą także wykazywać cechy kulturowe zjadanych wrogów. Kruci, którzy żywili się regularnie mięsem, druk Harry, zaczęli wykazywać się okrucieństwem i sprytem, czyli cechami, którymi odznaczali się rocznie eldarzy. Przypadki pożerania zwierząt czasami prowadzą do ewolucyjnych, do ewolucyjnego, ślepego zaułka. Członek plemienia może sam się zredukować do zwierzęcej formy, pozbawionej inteligencji, bez możliwości dalszego ewoluowania. Gatunki, które tak jak tyranidzi również gromadzą DNA a Swoich ofiar są wyjątkowo niebezpieczną przekąską dla krutów, którzy po ich pożarciu zaczną wykazywać wiele niepożądanych i niebezpiecznych tyranickich cech. Ekosystem świata macierzystego krutów, pech obfituje w wiele gatunków zwierząt będących jedynie częściowo krutami za sprawą nieudanych odnóg gałęzi ewolucyjnej i błędów przy pracy kształtujących ich wodzów. Stworzenia te są wykorzystywane jako pracownicy, zwierzęta pociągowe, a nawet jako żywa broń. Najpopularniejszym przykładem są ogary krutów, grujące nad innymi potężne podobne potężne, podobne do małp krutoksy, przypominające jaszczury knarloki, służące za wierzchowce i w końcu wyglądające jak dinozaury z dawnych dziejów terry, wielkie knarloki. Kolejnym przykładem wartym odnotowania są jastrzębie krutów, zwierzęta uznawane przez krutów za święte, prawdopodobnie z uwagi na fakt, iż stworzenia te są ich genetycznymi przodkami. Istnieje również wiele podgatunków krutów, które traktowane są jak wyrzutkowie za społeczeństwa krutów i zabijane przy pierwszej lepszej okazji. By zebrać jak najwięcej materiału genetycznego z całej galaktyki, kruci często oferują swoje usługi jako najemnicy i służą temu, kto zapłaci. Podróżują przez galaktykę, wypełniając kontrakty zawierane z mniejszymi i większymi rasami, większość z nich zbyt małych, by stać się ważnym graczem na arenie galaktycznego konfliktu. Są również regularnie zatrudniani przez stał, których zlecenia zawsze traktowane są priorytetowo. Nie przeszkadza im to jednak wysyłać swoich band, by kontynuowały najemniczą pracę w innych zakątkach galaktyki. Na początku pierwszej fazy ekspansji flota eksploracyjna należąca do sfery Dalit odebrała, no chodzi o Tau, odebrała odległe sygnały należące do orkowych statków ostrzeliwujących osiedla krutów. Nie napotkali oni wcześniej, przez Tau, e Nienapotkani wcześniej przestał, kruci bronili swojej enklawy na planecie Krat. Byli jednak w znacznej mniejszości w porównaniu do atakujących ich zielonoskórych. Mimo iż początkowo Tał chcieli jedynie obserwować toczącą się bitwę, to wzięli w niej udział po tym, jak admirał Kasty Powietrza i komandor Kasty Ognia nie mogli wytrzymać widoku orków, którzy w niehonorowy sposób wyrzynają sobie drogę do zwycięstwa. Błyskawicznie rozmieszczając swoją flotę, Tau zniszczyli zdezelowane statki zielonoskórych. Zbyt późno jednak zorientowali się, że była to jedynie straż przednia potężnych sił inwazji Orków, która zbliżała się do nich stopniowo okrążając ich flotę. W ten sposób rozpoczęła się wojna zakrojona na szeroką skalę zarówno w przestrzeni kosmicznej, jak i na powierzchniach planet, nazwana później wojną w miejscu zawarcia przymierza, gdyż wyznaczała początek braterstwa broni, zawiązanej między tał i krutami. Nagły i świeżo zawarty sojusz okazał się być bardzo skuteczny, gdyż pozwolił na przetrzymanie zielonej nawałnicy do momentu przybycia posiłków ze sfery saeka, Sake'a um, i końcowego tryumfu nad orkami. Tał byli. Pod tak ogromnym wrażeniem umiejętności bojowych krutów, że zgodzili się na rozszerzenie swojego porozumienia w celu wyzwolenia pozostałych enklaw krutów, którym również groziło niebezpieczeństwo ze strony orków. Przez następne 10 lat, tau pomagali wyplewić pozostałe siły Orczej Armii z planet należących do krutów, by w końcu znaleźć się na Planecie Macierzystej swoich nowych współ... sprzymierzeńców Pech, na zaproszenie największego z wodzów krutów Angkora Proka. W tym miejscu przy świętym kamieniu przysiąg wodzowie krutów poprzysięgli lojalność wobec Imperium Tau i zadeklarowali pomoc swoim wojownikom, wojownikom e, swoich wojowników w walce o większe dobro, oczywiście za stosowną opłatą. Ta przysięga i współpraca między dwoma rasami jest honorowana po dziś dzień, króci się jak na razie najliczniejszą i najbardziej rozpowszechnioną formacją pomocniczą w armii Imperium Tau. Są niezwykle cenieni za swoje umiejętności bojowe, jednak tał mają nadzieję, że pod wpływem ich wyższej kultury kruci porzucą swoje kanibalistyczne skłonności. Pozornie kruci sprawiają wrażenie cywilizacji przedindustrialnej, nie będącej w stanie budować maszyn latających, nie mówiąc o podróżach międzygwiezdnych, jednakże obserwatorzy tał, znajdujący się na planecie Pech, odkryli dowody wskazujące na ukryte bazy przemysłowe, znajdujące się na terenach lub nawet we wnętrzu niektórych łańcuchów górskich. Może być to spowodowane pożeraniem przez krutów zwłok ras zbliżonych które posiadają nieznaczny zmysł technologiczny, głównie orków. Jest prawdopodobne, że kształtujący celowo utrzymują poziom technologicznego zaawansowania na niskim poziomie, nie licząc broni i podróży międzygwiezdnych, by utrzymać fizyczną siłę swojej rasy. Główną bronią krutów jest karabin o wyglądzie, zbliżonym do kosturów używanych przez ich przodków? Pierwotnie prosta broń miotająca kule została zmodyfikowana przez stał, by wystrzeliwywała pociski podobne do tych miotanych przez ich własne karabiny pulsacyjne. Co ciekawe, broń ta jest używana głównie do walki wręcz i z tego powodu jest ona przyozdabiana licznymi ostrzami na końcu lufy karabinu i jego kolbie. Kruci korzystają także z dział krutów, które zbyt duże i nieporęczne dla jednego pieszego kruta montowane są na grzbietach krutoksów. Kolejnym przykładem broni palnej wykorzystywanej przez Krutów jest karabin myśliwski Krutów, który przypomina bardziej broń snajperską niż standardowy karabin. Oprócz karabinu Krutów, który powstał przy pomocy technologii Tau, Kruci posiadają także arsenał broni, jaki zebrali w trakcie swojej najemniczej służby na rzecz innych inteligentnych ras lub taką, którą zebrali z pobojowiska po skończonej bitwie. Broń ta to m.in. pistolet boltowy Orkowa Splufa, Pistolet, szurikenowy, broń energetyczna, jak i wszelkie rodzaje broni do walki wręcz, a także broń długa, taka jak karabin snajperski, bolter szturmowy, orkowa givera, katapulta szurikenowa, miotacz płomieni, broń plazmowa. Króci używają również ekwipunku takiego jak granaty odłamkowe, granaty krak, melta bomby, czujniki typu Auspex, a nawet orkowe totemy. Jakie są rodzaje krutów? Kształtujący to wojskowi i duchowi przywódcy krutów. Kształtujący pilnują, by ich pobratymcy pożerali jedynie cenne zwłoki, uzyskując ulepszenia istotne ewolucyjnie i by nie wpadli do ewolucyjnego ślepego załuka. Kruci mięsożercy Podstawa, – podstawowa piechota krutów, posiadająca wrodzoną umiejętność wchłaniania cech, raz których zwłoki pożerają. Znane są przypadki, gdy mięsożercy krutów zostali spaczeni przez chaos, gdy zjedli mięso tych, ktu, tych którzy służą mrocznym potęgom. Ogary krutów to, to jest przykład krutów, którzy wpadli w ewolucyjną, ślepą uliczkę, ewoluowali oni w czworonożne, podobne do psów zwierzęta, ze szczątkowymi oznakami inteligencji. Krutoks, tak jak ogary, krutoksy wpadły w ewolucyjną, ślepą uliczkę. Krutoksy przypominają małpy i używane są zwykle do przenoszenia ciężarów z uwagi na swoją ogromną siłę. Na planecie Pech Tau zaobserwowali, że wściekły krutoks jest widokiem, którego należy unikać za wszelką cenę. Krutoksy na, na swych grzbietach noszą ciało krutów, zapewniające wsparcie ciężkiego ognia drużynom, do których zostały przyporządkowane. Wielkie knarloki, podobne w wyglądzie do krutoksów, jednak znacznie większe i szybsze niż ich mniejsi kuzyni, wyglądem przypominają tyranozaury. Ogromne i potężne jaszczury, które niegdyś zamieszkiwały terre. są bardzo trudne do kontrolowania, wobec czego do walki prowadzone są przez wytresowanych, co ja gadam, wytrenowanych krutów, poganiaczy. W przypadku śmierci takiego poganiacza, knarlok może obrócić się przeciwko własnym sojusznikom, a nawet innym krutom. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego współ, współ, e, sprzymierzeńca, sprzymierzeńca m, TAU. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Dziękuję Jakubowi za to, że przetłumaczył i podesłał, że mu się chciało. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Na początku wspominałem już, jak możecie wesprzeć moją, że tak powiem, um, Pracę? A tutaj możecie wiadomo obejrzeć reklamę, kliknąć w reklamy na blogu lub też na patronajcie wspierać te tłumaczenia, które dla Was czytam za darmoszkę. Tu czytam za darmoszkę, tam zarabiam na życie, tak więc o, to tyle. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się. Cześć. Czytał Wojtek.